Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Nokia 7.2 kontra Motorola Moto G8 z plusem. W G8 z plusem mamy Snapdragona 665 4 GB RAMu. W przypadku Nokia 7.2 Snapdragon 660 również 4 GB RAMu. Oba fony wpięte do tej samej sieci, wyczyszczona pamięć. Zobaczmy, jak działają, jak otwierają aplikacje i jak pozostają one w pamięci RAM. To samo robimy w przypadku gier, więc lecimy. Allegro, Nokia, AliExpress, Motorola, Ceneo, minimalnie Nokia. Następnie mamy galerię Nokia, HBO Go, Nokia, Ipla. No też powiedziałbym, że Nokia. Jak widzicie, może coś musiałem potwierdzić. Jak dojadę. Prawie że remisowo, ale bardziej Motka szybciej doczytała. Mapy. Nokia. Następnie jedziemy Player.pl. Player wygrywa Nokia również. No, tu Motkę trochę myśli. OLX. Motorola. Pyszny.pl. Motka. Pizza Portal. Prawie że remisowo. Sklepy. Może minimalnie Motka. Tak samo tutaj, minimalnie Motka. Spotify. Też bym powiedział jak poprzednio. TapTalk. Podobnie. TripAdvisor. No tu coś chciał, więc wiecie. Twitter. Nokia. Uber. Motka. Wykop. Tutaj Nokia. I YouTube. Motorola. No, teoretycznie chyba bardziej Motka. Jak to widzieliście po teście. Dobra, RAMu w fonach praktycznie tyle samo. Zobaczmy, co zostało w pamięci. Allegro w Nokii. AliExpress też w Nokii. Ceneo, no widzicie, Nokia dobrze, Motka źle. Galeria nadal to samo. Tu w ramie, tutaj HBO Go nie. Ipla to samo jak dojadę. To samo mapy. Motka źle, Nokia tak. I jedziemy dalej. Player.pl. No Nokia super.
OLX. Tak samo. Pyszne.pl. Tu w ramie, tu poza. Pizza Portal. Podobnie. Sklepy. W obu przypadkach w ramie. Spotify. Tu w ramie, tu nie. TapTalk. W RAM. Poza. Jedziemy dalej. TripAdvisor. To samo. Twitter. W obu w ramie. Uber. W Motorola poza ramem, w Nokii w ramie. Wykop to samo. I YouTube w obu. No więc telefon 4 GB RAMu potrafi ładnie zarządzać pamięcią. Patrzcie, co robi Nokia 7.2. Ja jestem jak najbardziej na tak w tym momencie. Tego typu rzeczy lubię, bo po co coś później 5 razy odpalać, skoro może być to w ramie. Sprawdzamy gry. Asphalt 9. Oczywiście wcześniej wyczyściłem pamięć, jak widzieliście na ekranie. No i zobaczmy w grach, czy będzie jakaś większa różnica. Ciemność widzę, ale już nie. Na razie Nokia idzie do przodu. Czy tak będzie do samego końca? Czekamy. No i wygrywa tutaj nam Nokia. Tak też się to stało. No to skoro już tak dobrze, to lecimy dalej. Asphalt 8. Czekamy sobie. I znowu Nokia. Temple Run 2. Oj, tu mam jakiś konfig chcę pobrać, ale nie, w sumie nie chciała. No bo pobierała, no ale tak czy siak i tak Nokia to wygrała. No, zaczynam mówić i rymować. Subway Surfers. Tym razem Motorola. Dead Trigger 2. Prawie remis. Asphalt Extreme. I co? Że tak się zapytam. Wynika z tego, że znowu Nokia wygrała. Jedźmy dalej. Unkilled.
Nokia. No, sobie troszkę ściszę. Dobra, i ostatni temat będzie to PUBG Mobile. Czekamy. No ale tu tym razem nam Motorola wygrała. Dobra, jeżeli chodzi o grę, widzicie, jak to mniej więcej wygląda. O, bardziej bym tu stawiał na Nokię też. Tym razem, może nie też, bo poprzednio bardziej motka w apkach była lepsza, ale sprawdźmy jeszcze RAM. 4 GB w obu. I zobaczmy, co będzie w przypadku RAMu. Dobra, widać, że Asphalt 9 ubity. Asphalt 8 tu w ramie. Motorola nie. Temple Run 2 w obu poza. Jedziemy dalej. Subway Surfers też ubite w obu. Dead Trigger 2 w obu w ramie. Dobra, Asphalt Extreme też w obu w ramie. Idźmy sobie dalej, czyli będzie to Unkilled. Tu w ramie. Tu się uruchamia ponownie. I mamy PUBG w obu w ramie. No tak, no, prędkościowo minimalnie ta Motorola była szybsza, ale fajnie ten RAM zadziałał w Nokii, więc w sumie bardziej bym tutaj się chyba ucieszył z Nokii 7.2 niż Motorola pod tym względem, więc takie w skrócie moje zdanie. Odnośnie jednego i drugiego smartfonu oczywiście macie playlistę, możecie zobaczyć porównania z innymi smartfonami. Na dole dzwoneczki, subskrypcje, komentarze pod spodem społeczności. No i cóż, tyle. Tyle odnośnie porównania Nokia 7.2 kontra Motorola Moto G8 z plusem. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!